W tym odcinku będziemy rozwiązywać quizy z Minecrafta. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, a wtedy na pewno pozyskacie całą wiedzę o Minecrafcie, jaka jest możliwa. Ja dzisiaj przygotowałem kilka quizów, będą to quizy proste, trudne, zobaczymy wszystko, ale moi drodzy, zanim zaczniemy, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, bo lecimy do dwustu tysięcy subów. Oczywiście też wpadajcie na Instagrama, ponieważ trzech ostatnich... Ała, o! Ale się uderzyłem. Trzech ostatnich obserwujących jest tutaj, więc jeżeli chcecie się pojawić, to wpadajcie, bądź trzy osoby, które zlajkowały posta, nie wiem. Ach, jak się uderzyłem tym energicznym wstępem. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy chcecie więcej takich filmów, ponieważ ja jestem w stanie je nagrywać codziennie. I moi drodzy, po prostu przejdźmy może do pierwszego pytania. Jak mnie bolą te palce, ja cię sunę, jak się uderzyłem. Nie wiem, czy to będzie widać on the camera, on the camera, camera post, ale tak mnie palce teraz. I ja. Okej, ale coś na początek, coś łatwego, jak nazywają się dwie główne postacie z grze Minecraft? Minecraft, tak? Więc tutaj mamy e, oczywiście świnkę, mamy dwu, dwóch mordeczki, oczywiście tutaj wszystko widzicie z tej strony, o, ta. Z tej strony, więc moi drodzy, no po prostu możecie rozwiązywać wraz ze mną. Piszcie w komentarzu, ile testów udałoby wam się rozwiązać, ponieważ to jest też mega ważne. No i zobaczmy, na początek coś łatwego, jak nazywają się dwie główne postacie, czyli przede wszystkim e, jest to na pewno Steve, no wiadomo Steve, ale ta druga, kurde, tutaj trzeba się zastanowić, chwila. Na pewno Nick i Alex odpada, na pewno Nick i Becky odpadają, na pewno Steve, ale Becky czy Alex? Mi się wydaje, że Alex, aczkolwiek, nie no, na pewno Alex, no dobra, zaznaczmy to. <laughs> Oczywiście, no przecież kurde, no, jak ja bym mógł tego nie wiedzieć. Dobra, jakiej zbroi nie można wytworzyć? To też jest bardzo proste. Czyli chwila, skórzaną, można diamentową, można złotą, można kolczastą. Kolczastej się nie da, żelazną się da, kolczasta. Dobra, mamy dwa punkty póki co w Minecrafcie, aczkolwiek trzeba się nad tymi pytaniami troszeczkę więcej zastanowić, ponieważ mogą one być troszeczkę ciężkie. Ja ogólnie jestem prosem w Minecrafcie, ale wiecie, jak to czasem bywa, nie? Więc dobra, lecimy dalej, no tutaj kolejna odpowiedź jest dobra. Ile jest trybów gry, przetrwanie i tak dalej. Mamy tak, y, przetrwanie, hardcore, kreatywny. No trzy, trzy, przetrwanie, kreatywny, hardcore. Tak jest, no, oczywiste to było. Czy można wybrać sobie tryb gry? Tak, można wybrać, który się chce. Jezus, ten Discord. Tak, można wybrać, który się chce. Tak, ale trzeba to wylosować. Nie, tryb jest losowy. Tak, można wybrać, który się chce. To jest oczywiste pytanie. To jest naprawdę, widzowie, tak oczywista oczywistość, że wy sobie sprawy nie zdajecie. Lecimy dalej. Czy w grze z modami lub bez występują delfiny? Eee, tak, występują. Co? Nie ma delfin. Są delfiny w Minecrafcie. Ej, to jest jakiś quiz przestarzały, przestarzały quiz, są delfiny w Minecrafcie, przecież nie trzeba być... Alex to dziewczyna, to jest wiadomo, to, to jest oczywiste, widzicie te włoski tam, no oczywista oczywistość. Czy jest modyfikacja F NAF? No pewnie jest, no, no, <laughs> no przecież jakby była, jakby nie było, to by się o nią nie pytali, tak? Zresztą jest tyle modów na tym świecie w Minecrafcie, że nie zdajecie sobie nawet sprawy. Czy można grać z innymi graczami? Eee, no pewnie, no, no to jest oczywiste, no to, to, kurde, Minecraft jakby był tylko single player, to przecież nie byłoby ani Palionowa, ani tych wszystkich pięknych serii, więc naprawdę, naprawdę, no tutaj trzeba uważać, Boże, dalej bolą mnie te palce. Jaką moc ma Enderman? E, moc teleportacji, wysokiego skoku. Wysokiego skoku, wyobrażacie sobie moba z mocą wysokiego skoku? Przecież to jest totalnie bez sensu. Moc latania to fajne, moc siły też spoko, zatruwania ok, zamrażania spoko.
Mob, który zamraża. To by było kozackie. No niestety tutaj Enderman ma moc teleportacji, chociaż też jest ona dość mocna, aczkolwiek mógłby mieć jeszcze coś do tego, bo w sumie Enderman nie jest jakiś za silny. Którego z podanych potworów nie można spotkać w Netherze? Creepera, Ghasta, Mrocznego Szkieleta. No nie wiem, na ekranie mamy Ghasta w Netherze, więc to już jest taka mała podpowiedź dla, dla nobów, którzy nie wiedzą. Mroczny szkielet, no brzmi tak mrocznie, prawda, jak piekło, a Creeper, no... No nie jest zbyt, tak, no, no tutaj oczywista oczywistość. To ja bym to leciałem po sto procent, nie licząc tam tego jednego pytania, które było błędem, e, które po prostu ktoś źle, źle zaprogramował, tak? Czy istnieje coś takiego jak Big Szkielet? E, Big Szkielet? No nie. Co? Big Szkielet? W którym miejscu w Minecrafcie istnieje mob o nazwie Big Szkielet? No ja tutaj chyba czegoś naprawdę nie rozumiem. Jakiej ryby nie ma w grze? Błazenka, łososia, karpia, rozdymki. Błazenka. Co? Karpia? Przecież karp jest chyba. Albo nie? Ale błazenka, co to jest błazenka w ogóle? Jezus święty, oczy mi wypali. Okej, ile jest rodzajów jabłek? Mm. Mamy tutaj jedno jabłuszko na ekranie. Eee, dwa. Trzy zwykłe, o nie, to, to, to. Zwykłe, złote, magiczne złote. Tak, są trzy rodzaje jabłka. Tutaj nie można zapominać o tamtym e, zenchantowanym. Czy można zrobić fajerwerki? Tak. Więc proszę bardzo, <laughs> fajerwerki są dostępne tylko w Sylwestra. Wyobrażacie sobie fajerwerki tylko w Sylwka? No to by było bez sensu. Co dodają na święta Bożego Narodzenia? No na pewno skrzynki, skrzynki świąteczne, e, ale to chyba tyle. No tutaj tylko skrzynki świąteczne. No Minecrafcik nie postarał się zdecydowanie dla nas graczy, żeby dodać jeszcze coś tutaj fajnego, tak? Jak nazywa się strona do robienia skinów? Um, skin Minecraft Uniphoto Skin Minecraft? Co? Nie, ja nie znam żadnej z tej stron. You new skin Minecraft, photo skin Minecraft, Mine, Miners need cool skin edition, skin Minecraft, creating Minecraft skin. Dobra, dajmy to. Nie, no. Ale ja nawet nie znam tych stron. Ja znam tylko nowa skina i ja tam robiłem skina, więc kurde, coś tutaj, to taki jest teścik niby spoko, aczkolwiek nie dla każdego. Kim jest villager? E, to ostatni, który z nami handluje, to potwór wyglądający jak człowiek, to miły duch, który chce się z nami zaprzyjaźnić. No między tymi dwoma, między tymi dwoma, no oczywiście, że ostatni, który z nami handluje, no kto by tu powiedział inaczej? Który mob może zmienić się po śmierci w zombie? E, villager, Steve, Alex, wszystkie, żaden Enderman. Na pewno nie Enderman, e, żaden też nie, bo jest tu villager, który może. E, Steve, Alex odpadają, więc no jedynie zostaje villager, no to takie oczywiste, oczywiste pytanka póki co tutaj mamy. Ile jest odcieni niebieskiego barwnika? E, jasno-niebieski, ciemno-niebieski i niebieski, trzy. Haha! O, elo, a na podpu dla podpuchy na ekranie są dwie, bo tutaj widzicie, to jest ten sam kolor, tak, te dwie rzeczy, no ale my tutaj mamy Big Brain, jesteśmy w stanie przewidzieć po prostu, że jeszcze jest jeden kolor. E, ostatnie pytanie, czy w tej grze bez modów można spotkać wampiry? Nie. Okej, szesnaście na dwadzieścia, ale chwila, jak szesnaście? Chwila, chwila, przeanalizujmy, co mieliśmy źle. Tu mieliśmy dobrze, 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 dobrze. Tak, czy w grze z modami lub bez? Tu było pytanie z modami lub bez. Ja myślałem, że bez modów.
Ja myślałem, że bez modów. Chodzi o pytanie bez modów i w sensie, kurde, inaczej, że po prostu czy występują delfiny w grze? Eee... Kurde, jakby to wam powiedzieć, widzowie kochani. Mi po prostu chodziło o to w tym pytaniu, że e, czy bez modów, w sensie w tym sensie, Jezus Boże, co ja mówię w ogóle? Nie, tu chodziło mi o to, że tak występują bez modów z tego względu, że w nowej wersji Minecrafta są z modami. Znaczy bez modów. A tu tutaj po prostu jeszcze nie było, no ale okej, no można było zaznaczyć to inaczej, dobrze. E, następne pytanie, które było, że brzmi Big Szkielet, nawet nie wiem, co to jest, więc tego się nie dało tutaj niestety przewidzieć. E, czyli mamy dwie źle, to jest trzecie, no z tym skinem bezsensownym. No i no to, to, to mamy trzy, trzy źle, to co oni tutaj, kurde, przecież są trzy źle, raz, e, dwa, aha, tej ryba jeszcze, dobra, trzy, cztery, okej, dobra, ale lećmy dalej, ponieważ mamy tutaj jeszcze kilka e, Minecraftowych testów, na przykład, co trzeba zrobić, żeby zdobyć ten postęp, czyli po prostu achievementy w Minecrafcie, zobaczymy, czy jesteśmy w stanie to przewidzieć. Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu papuszki nietoperki? E, jest to ciekawe, oswoić papugę, wydaje mi się, rozmnożyć parę, to nie, zobaczyć nietopera, nie. Oswoić papugę. No. Widzowie, no nie dało się tego trafić, tak. Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu najlepsi przyjaciele na zawsze? Jezus święty. Oswoić zwierzę. Tak, no. Mua, elo, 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 elo. Mamy pierwszy punkcik. Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu rybobranie? O, to może być ciężkie, rybobranie. E, złapać rybę bez wędki. Nie da się złapać ryby, ryby bez wędki. Złowić rybę, złowić rybę. Co? Jak da się złapać rybę bez, rybę bez wędki? Że to jest niemożliwe. Przeanalizujmy sobie... Jak złapać rybę bez wędki, bo ja naprawdę tego nie rozumiem. Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu? Zbieram kotki jak maskotki. Jezus święty, jak się zrymowało w ogóle. Zbieram kotki, oswoić trzy kotki. Co? Nie, dobra, nie, ten test jest jakiś głupi. Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu? Poważne zaangażowanie. Trzeba z szapką netherytu ulepszyć swoją edukę. Nie, na pewno nie. Trzeba zrobić ogromną farmę. E, może. Trzeba rozmnożyć krowy. Nie no, ogromna farma, skąd oni to mają wiedzieć? Rozmnożyć krowy? Też nie. Dajmy to, dajmy to, no, no i było wiadomo, że ta ostatnia podpowiedź jest tak podchwytliwa, bo tak naprawdę, no nie wiem, no, gorący towar, o, tu wiem! Eee, trzeba wskoczyć, włożyć coś do pieca, wskoczyć, do, włożyć coś do... No ja nie wiem, ja nie wiem, co tam było poprawne, no to w takim razie wiem, że na przepaleniu chyba gorący towar wchodził. Trzeba napełnić wiadro lawą, co? A tu? Żeby trzeba oswoić wszystkie rodzaje kot... No. Nie komentuję tego. Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu? Musimy zejść głębiej. Okej. Eee, tak, to, to pierwsze, to, to, to było wiadome. Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu? Nie dzisiaj, dziękuję, okej. Eee, trzeba pokonać, potem trzeba odbić pocisk, trzeba pokonać... Nic z tych... Kurde! Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu przerażająco porażające? Boże święty. Porazić piorunem? Nie da się porazić piorunem ostatnika. Jak to zrobić? Trzeba znaleźć creepera? Nie. Nie.
Jak porazić piorunem osadnika? Jak porazić piorunem osadnika bez cheatów? Co trzeba zrobić, żeby dokonać postępu jak kamień w wodę? Nie, to na pewno nie, to na pewno nie. To. Dobra. cztery na dziesięć jest dobrze. Boże święty, jaki dramat. To są jakieś kalambury, ty. Kalambury odgadnij hasło, ty. Czekajcie, co to, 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 to jakaś kurde nowa gierka nam się szykuje. Chwila, chwila, chwila. Kalambury odgadnij hasło. I odgadnijmy kilka haseł. Czekajcie, co to może być? Ja nie wiem, co to jest. Paw, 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 pa, paw. Elo, dawaj, dawaj, dawaj. To jakaś gierka jest, tu reklamka wyrzuciła. Reklamka. Okej, zostajesz czy odpadasz? To jest ostatnie, co mam na dzisiaj. Odpadasz, jeśli nigdy nie grałeś w wersji Minecrafta. Grałem, więc zostaję. Okej, lecimy dalej. Odpadasz, jeśli nigdy nie zrobiłeś bloku ze szmaragdów. Zostałem, zrobiłem. Odpadasz, jeśli nigdy nie osiadłeś świni. Banał, zostaje. Odpadasz, jeśli nigdy nie zostałeś przywrócony. No oczywiście, że zostałem przywrócony do życia dzięki totemowi nieśmiertelności. Odpadasz, jeśli nigdy nie zjadłeś zupy grzybowej. Zjadłem oczywiście. Odpadasz, jeśli Creeper nigdy nie zniszczył twojego domu. No, zdarzyło się, że zniszczył. Odpadasz, jeśli nigdy nie dokopałeś się do bedrocka. Nie, no, no. Oczywiście, że dokopałem się do bedrocka. Odpadasz, jeśli nigdy nie zabiłeś smoka kresu. No, zabiliśmy nawet na odcinku. Odpadasz, jeśli... Co? No, przecież to jest oczywiste. Odpadasz, jeśli nigdy nie bawiłeś się w T N T, T N T na trybie kreatywnym. No też mi się przydarzyło bawić. Odpadasz, jeśli nigdy nie stworzyłeś Withera. No, żeby dojść do końca gry, trzeba stworzyć Withera. No jak widzicie, tu zwycięstwo, tak? Pięknie nam to wyszło, moi drodzy. Ogólnie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków właśnie z takich quizów z Minecrafta, to koniecznie subskrybujcie kanał, łapka w górę, a my się widzimy jutro na kolejnym odcinku. E, wydaje mi się, że dość fajnie poszły nam te testy, no ale też nie zawsze po mojej myśli, no ale mam nadzieję, że wam się podobało. Zasubskrybujcie kanał, widzimy się jutro. Pozdro!